Dzień dobry. W ramach zapytania od klienta, jak wyglądają parapety z konglomeratu marmurowego Fiorito lub Perlato Apia na tle takiego koloru okna, czyli orzech. To jest złoty dąb, tu mamy orzech, czyli mamy okienko orzech. Wychodzimy sobie na zewnątrz, żeby było światło dzienne. Jesteśmy na zewnątrz i do takiego okna przykładamy na początek kolor Perlato Apia. Tak to wygląda. Powinno być widać tak jak trzeba. Zmieniam kolor i dostawiamy Fiorito. Tak jak sobie klient życzył. Proszę uprzejmie. Pyk. Kolor Fiorito. Wiadomo, że to nigdy nie będzie kolorystyka przekazana tak, jak dokładnie jest na żywo, ale niewątpliwie już widać tutaj o wiele więcej. Dla porównania jeszcze inaczej przystawiamy obydwa parapety w ten sposób. O, może tak. Po prostu. Fiorito, Perlato Apia, okno orzech. Zapraszam www.bielpar.pl.